Zwyczajem lat poprzednich, w przeddzień, kiedy w całym Kościele katolickim obchodzimy Dzień Życia Konsekrowanego, naszej diecezji, diecezji warszawsko-praskiej, spotykamy się z przedstawicielkami i przedstawicielami życia konsekrowanego w seminarium. Jest to dobry czas, kiedy możemy trochę usłyszeć o codziennym wymiarze życia konsekrowanego, bo tutaj w tym miejscu przygotowujący się alumni niebawem zetkną się z rzeczywistością i będą mieli okazję współpracować i z siostrami, i z braćmi zakonnymi, i z kapłanami z różnych zgromadzeń. Więc od kilku lat jest taki piękny zwyczaj, że seminarium, obecny tutaj rektor, zaprasza przedstawicieli życia konsekrowanego, aby w ten sposób podziękować za to, co jest ich tak niezwykłym wkładem w życie naszych wspólnot parafialnych i też ogólnodiecezjalnej wspólnoty. Ja korzystam także z obecności naszych diecezjalnych mediów, żeby tutaj na ręce sióstr przekazać wyrazy wdzięczności za to wszystko, co jest waszym dokonaniem w codziennej posłudze. Modlitwa, służba, świadectwo. Pragniemy również nie tylko obiecać, ale i realizować to, co jest modlitwą, życzliwością i potrzebnym wsparciem, tak aby ta forma naszego udziału w życiu Kościoła rozwijała się. Niech Bóg wam błogosławi.